Cześć, dziś tak na szybko z garażu, dlatego tutaj nie odpalam żadnych programów do zrzutów ekranu. Musiałbym poinstalować na tym komputerze, bo mam tylko na laptopie. Chciałbym Wam pokazać, jak zrobić dużą ilość obiektów na kartce, tak żeby wykorzystać całe miejsce. Też miałem tutaj zawsze taki problem z tym, że musiałem ręcznie układać, kombinować, dużo czasu to zajmuje. I to działa na mniejszej ilości obiektów, jakichś prostszych, przy większej ilości czasem ten program mi nie chce wczytać, a może to jest też kwestia mojego komputera, że potrzeba tutaj większą moc. Ktoś mi polecił taką stronę Deepnest.io. Pobrałem to oprogramowanie, napisałem na forum, czy ktoś używa jakiegoś oprogramowania. Było kilka propozycji, to mi się zdało najlepsze i po pierwsze jest darmowe. Więc tak, robimy ten nasz projekt. U mnie to będą 4 różne gwiazdki, różne rozmiary i na kartce A4. Odpalamy sobie ten program po zainstalowaniu. Mamy tutaj pusty import. Otwieramy tutaj nasze te gwiazdki, które narysowaliśmy. Wczytały nam się tu do programu. Rolką sobie oddalamy i mamy nasze obiekty. Zaznaczając je, tu nam się zaznaczają, że będziemy ich używać, bo możemy jakąś wykluczyć. I teraz tak, skąd komputer ma wiedzieć, na jakim polu to ułożyć? Tutaj na samym dole dodajemy sobie plusik i wpisujemy nasze pole robocze. W tym przypadku będzie to kartka A4. Mamy 210 na 297 plus jakiś tam margines, czyli damy 290 na 200, żeby kartka była wzdłuż. Add. Mamy tutaj dodane. Momencik, bo tutaj coś wyłączyłem. Jeszcze raz importuję te gwiazdki. O, i tak, to jest to nasze pole robocze, które stworzyliśmy. Nasze gwiazdki. Zaznaczamy sheet, czyli tutaj, że ta powierzchnia będzie właśnie polem naszym roboczym. I wybieramy, ile tych gwiazdek ma wejść. Na przykład po 10 sztuk takich, 10 takich.
15 takich na przykład. Ogólnie na tej kartce A4 tych gwiazdek weszło mi ponad 100 sztuk, bo już sobie to wcześniej wygenerowałem, żeby Wam pokazać. I tak, jeśli mamy to już gotowe, przechodzimy sobie do Start Nest. Program nam tutaj zaczyna układać te gwiazdki. Im dłużej czekamy, tym więcej propozycji, im szybszy komputer, tym szybciej. Tutaj mamy propozycję, możemy sobie wybrać którąś, która nam najbardziej będzie odpowiadać. Pierwsza zawsze jest najbardziej optymalna i program nam tutaj ładnie układa te gwiazdki tak, żeby weszło jak najwięcej na naszą stronę. Tutaj widzimy, jakoś nałożył jedną na drugą, ale w poprzedniej wersji już tak nie było. Im dłużej czekamy, tym on nam tutaj więcej propozycji wygeneruje. Możemy sobie jeszcze dać back, na przykład tu w prawym górnym rogu, dodać sobie tych gwiazdek, odjąć. Tutaj w międzyczasie, jak on sobie już wyliczy, wybierzemy sobie nasz wzór. Mamy eksport, zapisz do SVG albo DXF. Tu mamy już taki wyliczony, zapisany plik. Jak widzimy, tu weszło ponad 100 gwiazdek. Jeszcze tutaj zostało miejsce, więc moglibyśmy jeszcze kilka dodać, żeby ten program nam je poukładał. Myślę, że to jest ciekawa alternatywa, żeby nie siedzieć i układać tych gwiazdek na przykład, bo bardzo dużo czasu by mi to zajęło, żeby je poupychać, aby zajęły jak najwięcej, jak najmniej miejsca, żeby nie marnować materiału. Zostawcie łapkę w górę, jak Wam się podobało, jak chcecie więcej. Zapraszam do subskrypcji i pozdrawiam. Hej!